Dzień dobry. Witamy w sobotni, wielkanocny dzień. 2019 rok. Jakaś grypa panuje, czy jakieś inne cholerstwo. Więc postanowiliśmy uciec do lasu, a więc akcja izolacja. Cholera wie, co będzie w przyszłym roku. Może jeszcze gorsze jakieś wirusy przyjdą. No ale trzeba się póki co cieszyć 2019 rokiem. Na 2020 będziemy też przygotowani. A więc zaczynamy akcję izolacja. Trzeba się gdzieś zabunkrować na chwileczkę i poczekać na kolegę, który pojechał odstawić samochodzik. O, tu będzie dobrze chyba. Przeczekamy. Musimy się schronić, bo z boku jest ścieżka. Mamy umówiony punkt. No ale z tym całym szpejem raczej muszę zaczekać, aby się drugi kolega zgłosił w tym punkcie. Troszkę cienia. Tu dość fajnie. Tam jest ścieżka. A my się tutaj zbunkrujemy i zaczekamy na niego. Jeden plecak. Podstawa. Drugi tak samo. Zaczekamy na chwilkę. Witamy na wolności. Kurwa, w końcu. Właśnie docieramy do naszego punktu, do miejsca, w którym będziemy chcieli spędzić nockę. Kurde, w tym 2019 roku jakoś niemiłosiernie gryzą komary i to nawet w Anglii. No nie może być. No ale rok jest piękny. Wejdziemy głębiej sobie w las.
Las jest dość ciemny, z uliczki, czy z alejki, czy ze szlaku go raczej nie będzie widać, ale dodatkowo dzisiaj zbudujemy sobie coś do ochrony. Jakiś może szałas. Miejscowa piękna. I tutaj właśnie zostaniemy. Spójrzcie sami. Palenisko. Dookoła sam las. Grypy nie widać. A to już jest plus. Dobra. Rozbijamy się. No. Skończyliśmy ostatnio na tym chyba, jak dochodziliśmy do miejscówki. No i sami zobaczcie. Stoimy na drodze. Coś tam widać? Same krzoki. Totalne zadupie. Nikt nawet uwagi nie zwróci na nas. A już jesteśmy jakieś 25 metrów pod naszą bazą. Dojdziemy sobie troszkę bliżej. Jak widzicie, maskowanie jednak jest. Ta sobota wielkanocna 2019 roku. Janek, on już tam kosi grzyby do... No, on kosi grzyby w kwietniu i to w dodatku do worka. Miazga. Janek! Jakie grzyby? Maślaki, proszę bardzo. Szefowa pewnie aktywniuka się ucieszy. No ale cóż. Przejdźmy do naszej bazy. Trochę tak zrobiona z krzaczków, żeby okryć. A od środka daliśmy po prostu zwykłe plandeki, żeby nie rzucać się tak jeszcze bardzo w oczy. A szczególnie jak wieczorem będzie palone ognisko. Oto proszę nasze włości.
Stół już nakryty. No ale jak to przecież święta to święta. Nie czepiajcie się szczegółów, to jest tylko prowizorka. No ale ognicho przyszykowane. Czekamy sobie teraz spokojnie na wieczór, aby odpalić to ognisko. Piękną mamy wiosnę 2019 roku. Coż pięknego. Aż strach pomyśleć, co może się dziać za rok. Ludzie z domów mogą nie wychodzić. Zwierzyna może gonić po ulicach. No cuda na kiju się mogą dziać. Ja to tylko tak mówię, żartuję, no nie chciałbym, żeby się tak w ogóle stało, ale no różnie bywa. W tym roku taka już jest grypa, dlatego my się izolujemy, ale to nie wiadomo, co przyniesie 2020 rok. Nie krakajmy, po prostu nie krakajmy. Witam ponownie. Mamy godzinę 22:43 czasu lokalnego, leśnego, roku pańskiego 2019. Czy Indianie nas atakują, czy po prostu sowa tak naprawdę napierdziela? Ładnie. Oby za rok się nam ten 2020 też tak samo udał, żebyśmy też sobie mogli jechać do lasu. Pięknie by było. To chyba wejdzie w takie wielkanocne nasze tradycje. Ognisko. Może nie ziemniaki pieczone, ale tradycją się staną jajka pieczone, kiełbaska i inne rzeczy. W dzień nam jakieś słowiki, rudziki, bażanty grają, ale noc tak samo piękna. Odgłosy innej rzeczywistości, innego ptactwa drapieżnego chyba bardziej, tak by można było nazwać. Aj, kochamy tą wolność. A dzień dobry, dzień dobry. Witamy w niedzielę wielkanocną. Śniadanko się właśnie zrobiło. Na bogato. Tam jakieś bekoniki. Proszę bardzo. Herbatka już zaparzona. Tu jeszcze. O, proszę bardzo. Na bogato tutaj. Jakieś jajeczka. Chrzanik z buraczkami. Kiełbaska. No, sama święconka tu. Spróbujmy tych naszych pyszności, co tutaj mamy. O, proszę bardzo. No toż to na ciepło jest pycha na pewno.